Cześć! To, co tutaj widzieliście, to jest ekosystem Aiona. No i dzisiaj Wam właśnie chciałem trochę poopowiadać o tym, co się dzieje w Aionie przez ostatnich kilka tygodni i miesięcy, a sporo się dzieje. Chciałem Wam opowiedzieć o głównych dAppach i rozwiązaniach, które się budują na platformie Aiona, o partnerach, z którymi Aion nad tym razem pracuje, żeby cały ten ekosystem wzrastał, no i o różnych wydarzeniach, które się będą działy w obszarze Aion Network na przestrzeni następnych tygodni i to zarówno o takich wydarzeniach ważnych od strony, powiedzmy, relacyjnej, medialnej, ale też od strony technologicznej. Więc zapraszam na ten odcinek, bo w pigułce postaram się trochę nadgonić sporo, sporo informacji na temat Aiona. Na starcie chciałem dodać, że to, co tutaj usłyszycie, to oczywiście nie jest porada inwestycyjna, są to moje przemyślenia, jakieś tam pozbierane informacje. Możecie to potraktować jako jakiś tam dodatkowy wkład w wasz rekonesans. Róbcie swój rekonesans, zachęcam do tego, rozpoznawajcie ten i inne projekty na własną rękę. To nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. No więc dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o takich trzech obszarach w ramach ekosystemu, tak to sobie nazwijmy Aion, tam gdzie się sporo dzieje i to, co się rozwija. Obszar aplikacyjny, obszar partnerów, którzy rozwijają swoje rozwiązania, budując na sieci Aion, no i ważniejszych wydarzeń. Przy czym no, wejdę tutaj naprawdę tylko bardzo powierzchownie w niektóre rzeczy, które moim zdaniem są istotne, ponieważ jest tego bardzo, bardzo dużo. Ja nie nadawałem ostatnio też na temat Aiona, bo w zasadzie codziennie pewnie musiałbym wypuszczać jakiś film, żeby nadążyć za tym, co się dzieje. Natomiast jest kilka takich rozwiązań, które dla mnie są interesujące i, i powiem o nich tutaj króciutko, a resztę pewnie możecie zgłębić na własną rękę. Ja też będę zapewne robił dalsze odcinki. No a więc w ogóle zachęcam do, do tego pliku. Wersja jest ze stycznia, ale, ale Interstellar naprawdę zrobił super robotę. Możecie go sobie pooglądać na własną rękę. Co tutaj się dzieje? To znaczy, jakie są ciekawsze rozwiązania, które w tej chwili budują na Aionie? Wszyscy żyją Brave Browser, Basic Attention Token, to jest bardzo fajne rozwiązanie, natomiast ograniczone.
Na bazie Aiona buduje się przeglądarka MetaLife ze swoim tokenem Life. I ta przeglądarka, już jest dosyć zaawansowana wersja beta, można sobie pooglądać, pościągać, będzie umożliwiała włączanie, wyłączanie opcji prywatności i sami będziecie decydować o tym, co, jakie dane chcecie udostępniać i komu. Jeżeli zdecydujecie się ich nie udostępniać, no to jesteście prywatni. Jeżeli udostępniacie, możecie za to dostawać tokeny Life. Moim zdaniem bardzo fajna sprawa. Oczywiście token Life i przeglądarka zasilana jest poprzez sieć Aion Network.
For the past twenty years, the internet has transformed our everyday lives, providing us accessibility to information, services, and products. It has also resulted in a massive marketplace for our personal data, composed of our individual digital identity, behavior, and footprints. This valuable data, accumulated and processed by some of the largest technology companies like Google, Facebook, and Amazon, allows each of them to generate billions in revenue while you, generators of this data, have no share of it. MetaLife empowers you to regain ownership of your data and profit from it. The MetaLife blockchain browser allows you to display and manage navigation in groups of web objects all active simultaneously to create your own protected online environments. You can safely create as many personalized environments as you want and instantly save and share them through your social networks. Powered by our decentralized LifeCoin technology, the MetaLife platform is envisioned to combine blockchain features with dynamic browsing technology. LifeCoin manages the decentralized data transaction flow in the ecosystem. As safety becomes a growing concern, our blockchain-secured digital identity and login protects your access to the browsing space. Furthermore, the MetaLife platform allows you to fully decentralize your personal data and to safely navigate, copy, save, and share directly on the blockchain. With MetaLife, your personal data becomes your valuable protected asset. Your browsing space and footprints are secured, ensuring a smooth passage from Web two point oh to the future decentralized Web three point oh.
Innym z ciekawych dAppów budujących na Aionie jest Velocia. Velocia to jest takie rozwiązanie w obszarze szeroko pojętego mobility, czyli wszelkie usługi typu car sharing, bike sharing, nie wiem, wszelkiego rodzaju Lime i inne rozwiązania hulajnogowe. Velocia umożliwi zbieranie punktów lojalnościowych za to, że korzystamy z, z takich, a nie innych rozwiązań, również z wypożyczalni samochodów. Jeden z use case'ów jest, chyba ten będzie niedługo pilotowany w Miami, jest taki, że władze miejskie na przykład będą chciały jakoś tam zachęcić swoich obywateli, mieszkańców do tego, żeby korzystali z zielonych środków transportu. W związku z tym przy pomocy Veloci mogą dać jakieś dodatkowe upusty, bonusy, bądź też pozwolić użytkownikom, mieszkańcom zarabiać tokeny Velo w zamian za to, że właśnie, że będą używać rowerów miejskich albo hulajnog, albo jakichś innych miejskich środków transportu. Więc znowu ciekawy use case. W Meksyku ma być kolejny jakiś też rollout tego rozwiązania. Myślę, że też tam coś się w bebechach ponoć dzieje, jeżeli chodzi o Velocia i, i wciągnięcie w to całej sieci Uber. To są niepotwierdzone informacje, ale, ale takie gdzieś tam się krążą, więc no to może być potężny, potężny use case dla Aion Network. Innym rozwiązaniem no to jest Sprix kropka i o, czyli takie rozwiązanie, które umożliwia, by wasze pomysły wam nie uciekły. Czyli macie jakiś świetny, genialny pomysł, można go wpisać na blockchain za pomocą aplikacji Sprix, to się chyba tak wymawia. Ten pomysł gdzieś tam dalej jest brainstormowany z innymi osobami, które jakby uczestniczą w tej sieci i one pomagają wam doszlifować ten pomysł. Najlepsze pomysły w rezultacie e, mogą zostać crowdfundowane, to znaczy będzie tam moduł w tej chwili budowany do tego, żeby e, dostać fundusze na realizację takiego pomysłu.
You've probably had an idea that could change the world. In fact, you probably have a long list of ideas that could really make a difference. It's tough to start getting your idea off the ground, let alone finding a safe place to nurture it and then find funding to make it real. That probably means that some of your ideas remain as brilliant scribbles on a napkin. Over and above all that thinking and creating needed, you then have to find a way to convert it from unicorn fairy dust into invention. On top of all this, you then have to find a way to share it smartly and securely, and then find an investor who believes in you and your idea. That is, until now. Using Sparks, you can digitally capture your idea, knowing that it's securely stored on a global blockchain with you as the bright spark. Sparks help you along the journey of invention in a fun and simple way, at your own speed and in your own time. When you are ready, you can invite other bright sparks to collaborate, sharing their ideas and skills in order to create within the safety of the Sparks co-creation playground. You can even decide when and how to safely connect with investors, knowing that the idea, its ownership, and its journey has been captured securely on Sparks.
Myślę, że też bardzo fajny pomysł na użycie blockchaina. Pomysły są wasze, prywatne, nikomu nie uciekną, są, są pod waszą kontrolą. Innym ciekawym rozwiązaniem jest ClanPlay. To jest taka platforma gamingowa, już obecnie ma dwa miliony userów. No i oni za pomocą tokenów Aion, które mi też są zasilani, jakoś tam incentywują, wynagradzają swoich użytkowników za różne rzeczy w ramach gier. Też są turnieje organizowane, gdzie też nagrody właśnie są w, w oparciu o, o tokeny Aionowe, które są właśnie zbudowane dla Clanplaya. Myślę, że no ta, w ogóle gaming industry ma, ma szerokie zastosowanie, jeżeli chodzi o kryptowaluty i blockchain. Natomiast no tutaj Clanplay jest już istniejącym graczem. Oni są w, te, w tej branży jednymi z większych graczy i mają dwa miliony użytkowników. W Fortnite'a chcą gdzieś wciągnąć też w, jakby w system tych turniejów, więc, więc też bardzo ciekawy use case. No to powiedzmy były takie kilka wybranych use case'ów publicznych, powiedzmy sobie, no ale jest też masa enterprise rozwiązań, które budują na Aionie. Wspomnę dwa. Very Part. Very Part jest to firma zajmująca się, no powiedzmy, supply chainem, usprawnieniem supply chain w obszarze transportowym, militarnym, ogólnie szeroko pojęta logistyka. No i tutaj oni budują rozwiązania, które docelowo mają, znaczy już w tej chwili umożliwiają drukowanie trzy D różnych podzespołów. Przykładowo ostatnio wydrukowali <laughs> jakąś część kabiny pilota, jakiejś części myśliwców, no i te samoloty odleciały z tymi wydrukowanymi elementami. W bebechach jest sieć Aiona, po której, która zapewnia jakby integralność i danych oraz ich prywatność, no i oczywiście szyfrowanie i tak dalej. Więc jest to robione dla firmy Moog, czyli Space and Defense, bardzo duża firma, dostawca rozwiązań w obszarze, w obszarze kosmicznym i militarnym. Więc to, że Aion współpracuje z tego rodzaju rozwiązaniami, też klasy Enterprise, myślę, że to jest, to jest mocne i, i też będzie jakąś tam referencją na przyszłość. Innym takim rozwiązaniem, bardziej zamkniętym, to jest Very Transfer. To jest z kolei rozwiązanie, które umożliwia, by rejestry broni były prowadzone jakby na, blo- na blockchainie w sposób zdecentralizowany w Stanach Zjednoczonych i umożliwia transfer tej broni palnej między poszczególnymi użytkownikami. Jest jakby przepis do tego, żeby każda broń została, była rejestrowana w Stanach Zjednoczonych, kto ją posiada, by sklepy sprzedające taką broń też ją rejestrowały oczywiście. Obecnie jest to dosyć rozproszone, każdy ma tam jakieś swoje mniej lub bardziej ogarnięte rejestry.
Look, it's an interesting time, whether you want to admit it or not, we have a gun problem. What happens right now is, is the data on gun owners is really siloed across various organizations, whether it be the public sector, the private sector, the Department of Mental Health, and criminal background. There's really poor data integration. So we've completed the first known proof of concept for a decentralized app that verifies, stores, and transfers firearms ownership, all within an ecosystem that maintains data privacy. If you look at Aion and their scalability and interoperability, as we roll this out, I think the ability to transition this into an enterprise solution, it was important to have some of these features.
relative to some of the competitors.
No i tutaj VeriTransfer przy pomocy Aiona zbudował rozwiązanie, które ma dać właśnie taką możliwość śledzenia, trackowania, rejestrowania wszelkiego rodzaju zmian, jeżeli chodzi o, o broń palną. Znowu wydaje mi się, że ciekawy, taki poważny use case, nie jakiś tam wyimaginowany, bajkowy, tutaj adresują poważne problemy. No i teraz to są kilka z kilkudziesięciu, jeżeli nie już set różnych aplikacji, które budują na Aion Network. Natomiast no, ważne jest to, że Aion dba o to, by rozszerzać sieć swoich partnerów. I to jakby chciałem teraz powiedzieć o drugiej rzeczy, czyli wspomnieć kilku partnerów, którzy budują ekosystem Aiona. To są, oni budują zarówno właśnie i wspomniane dAppy, niektóre z nich są jakby dokonaniami tych partnerów, no ale też budują cały toolset, tooling, całą infrastrukturę wokół, wokół blockchaina. To jest jakby ważne w tej chwili. Mamy, myślę, że niedostatek tego i też dlatego nie, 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 przy, nie, nie przyciągamy aż tylu programistów do środowiska blockchain. Więc Aion ma firmę Northern Block, która buduje też masę rozwiązań aplikacyjnych. NodeSmith jest taka firma, która też buduje, partner Aiona, który, który buduje na ich platformie rozwiązania. BlockX Labs, kolejna firma, ale tu chciałem wspomnieć Pocket Network. To jest firma, która, fajny partner, który buduje rozwiązania mobilne, czyli jakby stworzył cały framework do tego, by w oparciu o ich rozwiązania, pod nimi są podpięte różne blockchainy, jak na przykład Aion, by w łatwy sposób deweloper mógł robić swoje rozwiązania mobilne na Androidy, na iOS-y i tak dalej. I tam już pierwsze rozwiązania, chyba Monster Chase, taka gra się pojawiła, będzie się pojawiało tego więcej. Myślę, że najważniejsze to jest to, że no już nie trzeba mieć jakichś super wyrafinowanych umiejętności, żeby wziąć, zbudować coś na blockchainie i wpuścić to w miarę szybko w świat. Czyli jeżeli dzisiaj jesteście programistami na urządzenia mobilne, no to zachęcam Pocket Network, ja linki dam w opisie filmu, można się tym pobawić, zobaczyć, jak łatwo ponoć, <laughs> ja się tym nie bawiłem jako programista, jak, jak łatwo to, to działa. No i oczywiście, jakby idąc dalej, nie w sposób wspomnieć mavennet, czyli firmę, która jakby stricte powstała, jest firma powiedzmy konsultingowo-wdrożeniowa, która stricte powstała pod to, by wdrażać rozwiązania pod ekosystem Aion. Tam Kesen Frank odszedł z Aiona i jakby ciągnie rozwija da, dalej mavennet. No i e, oni też tutaj mają masę, masę ciekawych rozwiązań, między innymi wspomniane e, ca, cała ta logistyczna e, część. E, oni w ogóle cały taki e, framework w oparciu o Aion Network budują. E, Aion for Logistics, e, Aion for Enterprise, e, Aion for X Y Z. E, serię, serię rozwiązań takich generycznych budują, które są i będą wdrażane do, do różnych przedsiębiorstw, więc mavennet będzie miało bardzo poważną rolę, tak mi się wydaje, w dalszym rozbudowaniu ekosystemu Aiona. Jest firma Fifth Nine, no i jest Cheion, czyli chiński oddział Aiona, Cheion. Oni w tej chwili już zbudowali cały Rust kernel, czyli wersję jądra Aiona bazującą na Rustie, dającą jakby jeszcze większe możliwości, dostęp dla, dla tych, którzy są zwolennikami Rusta. Ale też ostatnio zbudowali na przykład bardzo fajny portfel pod Aiona, który też jest zintegrowany z, z Ledgerem, będzie umożliwiał jakby współpracę, współpracę z dAppami, więc naprawdę, naprawdę fajny, prężny zespół też chiński się, się rozwija. I tych partnerów jest dużo, dużo więcej, ja wszystkich nie będę podawał. Znowu możecie sięgnąć do tej wersji ekosystemu, ewentualnie do nowszej pewnie, to jest wersja styczniowa, więc pewnie spodziewam się w kwietniu coś wyjdzie, jakieś kolejne informacje. No i co jeszcze? Trzecia rzecz, o której chciałem powiedzieć pokrótce, to są wydarzenia, które się dzieją w, w obszarze Aiona, na, na co warto zwrócić uwagę. Jest końcówką kwietnia, chyba dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego kwietnia w Toronto konferencja Rebuild.
The internet and the web evolved in a way as never intended.
Instead of being a force for competition, it's probably the greatest generator of monopoly in the history of economics.
It evolved in a way that led to massive centralized monopolies controlling our digital lives.
And that unless we redirect the internet, uh, the future is not necessarily going to be as glorious as we once thought it would be.
So decentralization to us is an opportunity to essentially re-architect.
To get a sense of how the internet has developed and where it's going.
What we're trying to propose is that there might be a, a fair way to build the world.
To jest jakby, co się w zeszłym roku nazywało AionX, czyli stricte organizowana przez Aiona konferencja, która ma pokazać, czym się zajmują, z kim współpracują. Bardzo fajne osoby, nazwiska, partnerzy są tam zaproszeni. Między innymi mamy Cosmos Team też przedstawiany tutaj, czyli inne rozwiązanie robiące interoperability. Mamy Web trzy Foundation, czyli powiedzmy rozwiązanie e, <laughs> gdzieś tam stojące za całym ruchem Web trzy, e, Parity, Polkadot. Więc Aion nie boi się zapraszać powiedzmy swojej konkurencji, tak to sobie nazwijmy. No ale mamy też, jakby patrząc na powiedzmy poza same projekty krypto, mamy Ryana Selkisa z Messari, który robi alternatywę dla CoinMarketCap. Myślę, że to będzie ciekawe wystąpienie. Ciekaw jestem, co, co Ryan będzie miał do powiedzenia. <laughs> To jest dosyć kontrowersyjna i głośna też postać, jeżeli chodzi o, o świat krypto. Mamy Alexa Tapscotta z Blockchain Research Institute. Alex Tapscott, Don Tapscott to są bardzo ważne osobistości w świecie blockchaina, rozwijają wiele projektów, inwestują w wiele projektów i też blisko współpracują z Aionem, więc fajnie, że, że tam będzie reprezentacja. No mamy oczywiście wszystkich tutaj dookoła, tam około Aiona, czyli mamy kogoś z mavennet przemawiającego, mamy Velosia i masę, masę innych rozwiązań, którymi Aion ostatnio się chwalił, będzie myślę się dalej chwalił na tej konferencji. Natomiast co mi się podoba, ta konferencja to nie ma być hura, Aion jest najlepszy, to ma być po prostu zjednoczenie środowiska, zbudowanie mostów jakby nie tylko w warstwie infrastruktury, ale też w warstwie relacji z innymi projektami, które robią rzeczy ważne dla blockchaina. Więc Rebuild, kwiecień, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, Toronto, myślę, że warto. E, <laughs> oczywiście to jest daleko, ale ma być też jakaś transmisja, nie wiem czy całościowa, czy fragmentaryczna e, z tego wydarzenia. Innym ważnym wydarzeniem no to jest właśnie przez Tapscotów organizowany Blockchain Revolution Global, chyba tak nazywa, też w kwietniu, jakoś tam zaraz po Rebuildzie to się odbywa. No i tam też jest masa, masa ważnych projektów i gości i osoby. Matthew Spoke tam będzie, będzie ktoś z mavennet, będą oczywiście wszystkie inne pro-, projekty, giga, projekty z tego świata przemawiały. Aion będzie też na konsensusie w Nowym Jorku, który też już lada chwila, to, to takie kolejne wydarzenie. Więc to jeżeli chodzi o eventy, o konferencje. Teraz jeżeli chodzi o to, co się dzieje powiedzmy technologicznie, no to Aion Virtual Machine, czyli Java dla Aiona już jest na testnecie, no i spodziewamy się, że w maju będzie dostępne już produkcyjne, czyli jakby wyjdzie w świat i każdy będzie, każdy kto zna Javę, kto zna to środowisko, będzie mógł programować bazując na Aionie. Myślę, że to jest duża rzecz. Czeka nas też update roadmapy, ponoć bardzo ważny i, i jakieś istotne zmiany będą. Liczę, że na, na plus. Zobaczymy. No i teraz między innymi spodziewamy się informacji na temat nowego konsensusu i tutaj będzie prawdopodobnie dosyć istotna zmiana i Aion ma pójść bardziej w kierunku Proof of Stake. Ciekawi mnie to, trochę zaskakuje, ale, ale mam nadzieję, że to będzie ze zmianą na plus. Więc czekamy na roadmapę, znowu gdzieś tam początkiem maja te informacje powinny być już udostępniane do, do grona publicznego. No więc jeżeli chodzi o technologię, no to czekamy na Aion Virtual Machine, czekamy na e, oczywiście dwukierunkowy most, czekamy na informacje co dalej, jakby jeżeli chodzi o zmianę w roadmapie, w, w metodzie konsensusu dla Aion Network. No i zapewne jeszcze kilka niespodzianek fajnych się pojawi, więc w projekcie naprawdę dużo się dzieje. Zapraszam do śledzenia, zapraszam do zgłębienia tego, <laughs> tego pliku. Dzięki dla Interstellara za to, że coś takiego w ogóle ogarnął i pobudował. Tutaj są naznaczeni jakby wszyscy ważniejsi partnerzy, osoby wspierające Aiona, ekosystem, środowisko, zdecentralizowane aplikacje. Jeden plik, taki one-pager, który, który ma wszystko. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, no to zapraszam również do moich innych filmów. Tam jest więcej informacji na temat Aion Network, ale też innych projektów w obszarze blockchain i kryptowalut. Zapraszam również do zasubskrybowania tego kanału, do łapki w górę bądź w dół, w zależności jak tam oceniacie to wideo. No i co? Jesteśmy w nasłuchu. Pozdrawiam.